Jak zarządzać projektem w Asanie? Hej, biurowi wojownicy! Jeśli potrzebujecie sprawnego narzędzia do zarządzania projektem, delegowania zadań i planowania ich, zapraszamy do obejrzenia naszego filmu, w którym poznacie program Asana. Na początku w swojej przeglądarce wpisz adres asana kropka com. Przed Tobą pojawia się strona główna. Czas na założenie swojego pierwszego konta. W okienku podaj swój adres e-mail oraz kliknij Get Started for Free i postępuj zgodnie z instrukcją. Jeśli zakładasz konto firmowe, podaj swój adres mailowy, którego używasz w pracy. Jeśli natomiast potrzebujesz Asany prywatnie, wybierz osobisty mail. W kolejnym kroku musisz zweryfikować konto. Na podaną skrzynkę pocztową otrzymasz maila z prośbą o weryfikację oraz podanie loginu i hasła, które później posłuży do zalogowania. Przed Tobą pojawi się krótki film Welcome to Asana z instrukcją programu. Warto go obejrzeć. Po zakończeniu kliknij Continue. Teraz możesz uzupełnić swój profil, podając nazwę firmy oraz dodając swoje zdjęcie. W kolejnym kroku utwórz nazwę swojej grupy projektowej. Następnie możesz dodać adresy e-mail osób, które razem z Tobą będą pracować nad danym projektem. Możesz pominąć ten krok, jeśli pracujesz nad czymś samodzielnie. Przed Tobą panel główny Asany. Na początku dodaj pierwszy projekt, wybierając opcję Get Started with a Project w menu po lewej stronie. Dodaj nazwę projektu oraz zaznacz jego właściwości, sposób wyświetlania i prywatność. Możesz też oznaczyć projekt oddzielnym kolorem, aby odróżnić go od innych. Możesz dodać swoje pierwsze zadanie. Kliknij Add Task i wpisz nazwę zadania oraz opcjonalnie dodaj komentarz. W ten sposób możesz delegować także zadania dla innych osób w grupie. Możecie wymieniać się komentarzami i opiniami. Listę użytkowników widzisz po lewej stronie w okrągłych miniaturach.
Aby zobaczyć wszystkie zadania do wykonania danego dnia, wybierz opcję Team Calendar w menu po lewej stronie. To najważniejsze z funkcji Asany. Zachęcamy do zapoznania się także z innymi zaletami tej aplikacji. Pamiętajcie, że program możecie ściągnąć także na telefon, aby w każdej chwili mieć dostęp do swojej listy zadań. Jeśli potrzebujecie pomocy i macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Z chęcią pomożemy Wam w każdej kwestii. Dajcie znać, czy Asana Wam się przydała. Miłego użytkowania!